Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Twierdza Jedyneczka HD. Lecimy z kolejną misją i tutaj jest to już 19. misja Wilk w klatce.
Kiedy wilk gdzieś daleko zbierał siły, mieszkańcy kilku ziem, które niedawno podbił, wszczęli przeciw niemu bunt.
Bądź przeklęty ty i twój król! Może udało ci się zabić tamtych, ale dopiero teraz dostaniesz lekcję prawdziwej sztuki wojennej. Wynik tej wojny przechyla się na naszą stronę. Ale miej się na baczności. Wilk to zwierzę zupełnie inne od tych, które do tej pory spotykałeś na swojej ścieżce. Wysyłam ci na pomoc mojego najprzedniejszego uzdrowiciela. Mam przeczucie, że przyda ci się ktoś taki.
To jest ogólnie...
Zamknij wilka w pułapce, umacniając twierdzę, którą zaczęliśmy budować na granicy jego ziem. A potem poczekaj, aż odnajdą cię jego ludzie. Napastnicy zapewne będą chcieli rozsiać wśród twoich ludzi zarazę, więc bądź przygotowany na każdą ewentualność. Skorzystaj ze swych wojowników i mangoneli, aby zadawać dotkliwe straty szeregom wroga.
Dobra. O, zobaczmy, co my tutaj na tej mapie mamy do wyboru. O, zejście jest, więc super. Gdzieś tu.
Uwaga!
<clears throat> Tu na górę, tu machina wleci. Ej,
Wiadomość od wilka. Nasze zapasy żywności kurczą się.
dosyć sporo tej kasy jest.
Wkrótce rozdepczę ciebie i całe to robactwo.
O, tutaj te chłopaki z tym olejem, ale no nie wiem, czy to jest przydatne.
Co mamy? Przygotowaliśmy narzędzia. Daj nam zadanie. Boże, ale to naczynie parzy.
Dobra, oni gdzieś się tu pojawią. Ojejku, jaka ta mapa jest malutka. Zróbmy coś takiego.
Wojska wilka atakują.
O, tu bramy jeszcze nie zdążyłem dobrze postawić, a oni już idą.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Łucznicy w gotowości.
Czy on tam idzie do nas?
Mój łuk będzie ci służył. Od tego naczynia zrobią mi się pęcherze.
Jak możemy pomóc? Jesteśmy gotowi!
Pozdrawiamy cię. Jakieś polecenia?
Dobra, idą rycerze. Co tu się dzieje w ogóle?
Potrzeba nam broni, ser.
A oni już raczej się wyłożą na tym wejściu. No czemu oni tam poszli?
Wasza łaskawość? Wylać ogień. Czekamy na rozkazy.
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Trzeba coś zbudować?
Uwaga!
Wróg przerwał nasze mury. Zgłaszam się do służby przy oleju. Przygotowaliśmy z tego naczynia okropnie się kopci.
Żyję, aby ci służyć. Naprzód! Wykażcie się męstwem.
O.
Wojownicy do ataku!
Ajajajajaj, nie, nie, nie.
Na ramię! Przeładować broń.
Odparliśmy ataki wroga.
Gotowi do boju, sir.
Dobra.
Na pozycjach.
Daj nam zadanie. Ostrożnie.
Pozdrawiamy cię!
<clears throat> No, na szczęście. Myślałem, że nie będę mógł tam zbudować, ale mogę, więc mamy farta. No, na styk kasy, znaczy kamienia zostało, nie?
Mangonela opuszczam stanowisko na machinie oblężniczej.
Nie ma sensu. Wiecie dlaczego?
Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Bo ja się boję, że dojdzie do takiej sytuacji, że oni jak zaczną walić z tej mangoneli, to trafią nam naszych żołnierzy, którzy są tutaj właśnie, nie?
Wasza łaskawość? Wiadomość od wilka.
Zebrani. I to będzie tak, że oni po prostu będą tam ładować z tej mangoneli i będą trafiać. Nawet ja nie mówię, że to specjalnie będą robić, ale przez przypadek będą strzelać po naszych, nie? Dobra, dosyć spory kawałek tutaj mamy do tego złoża.
Nie można tutaj zbudować.
Uuu, tylko dwa? Już nie będę kombinował. Próbując nie wiadomo co tam wytworzyć.
Nasze zapasy żywności. Wojska wilka atakują.
O, jesteśmy na tyle blisko, że
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
natychmiast zaczynają ostrzał.
Zrobimy co w naszej mocy.
Zniszczyć to natychmiast. No dobra, tutaj to już bez różnicy. No ta mapa jest trochę no zła, że tak powiem. Bo jeżeli ja sobie tutaj nawet chciałem osłonić te, nawet niespecjalnie, że chciałem wykorzystywać grę, wiecie o co chodzi. Tutaj tą miejscówkę, żeby mieć osłonięcie, no to tak naprawdę już jestem w takim miejscu, że ja jestem w stanie go tam razić dosyć mocno. Znaczy no atakować, nie? Bez, że tak powiem, nawet chęci tego na, powiedzmy, wykorzystywania gry. No, tutaj coś czuję, że mogę się do końca gry bronić tym, co tutaj jest.
Wróg został pokonany.
Potrzebujemy więcej.
Dobra, czekamy na to drewno.
Wiadomość od wilka.
Walczysz lepiej niż twój ojciec.
No jeszcze niech powie, że to, powiedzcie, że to koniec tej misji.
Zapasy.
Byłoby śmiesznie. Nie, dobra. Jeszcze tylko zostały dwa ataki, więc... Właśnie te misje takie w twierdzy jedynce są na tyle szybkie, że czasami dobrze nie rozbudujemy zamku, bo powiedzmy tego chociażby kamienia nam brakuje czy czegoś innego,
Trzeba coś zbudować. Co mamy zbudować? Możesz, ale to naczynie parzy.
Jesteśmy gotowi!
a już jest koniec, nie? Że jest dobra. Gratulacje, wygrałeś, ho, ho, cześć, nara.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
I to tak czasami właśnie wygląda jak teraz.
Ser, spichlerz jest pusty.
Dobra, że tutaj jedzenia nam trochę brakuje.
Potrzeba drewna.
<clears throat> O, idzie drewno.
Potrzeba drewna.
Dobrze. O, moja kotka się odpaliła w tle.
Potrzeba drewna.
Alpana! Co chcesz, myszko? Mm? No chodź. No gdzie idziesz?
Twoja popularność spada.
No wiem, spada popularność. Ale kot jest ważniejszy.
Wiadomość od twojego skryby. Dotarły do nas wieści, że król bez najmniejszego oporu opanowuje kolejne ziemie.
No, to król to kozak widzę. No to jakiś ogień mamy. Co, myszko? Co tu jest? A gdzie masz kulkę?
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Czy ja mógłbym w ogóle tu fosę kopać? No w sumie mógłbym tu... No tu tak nie bardzo, ale w sumie mógłbym okopać to wszystko.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
No nie, dobra, tam akurat gdzie bym chciał, to nie mogę. W sensie, no nie dociąłbym tego równo. A z drugiej strony, wiecie co? Jakby tutaj tak w sumie postawić fosę, to ja nie wiem, czy on byłby w stanie się przedostać, bo ja nie zauważyłem, żeby tam pikinierzy byli, czy coś taki. O, dobra, już kupię to jedzenie, bo widzę, że
Ludzie opuszczają zamek.
kupimy kilka rodzajów jedzenia, więc wzrośnie nam zaraz.
Lud nie wie, co ma o tobie myśleć, ser.
No jak to co? Całować mi po stopach macie. Nie, żartuję oczywiście.
Ludzie przybywają do zamku.
Ale ja myślę, że dla ludzi wtedy to jeżeli było jedzenie, była praca.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Gościu, co ty robisz? Aha, typa tutaj, widzicie, w rogu zarosło drzewo. Przez co on nie mógł nic <laughs> zrobić. A to peszek. Dobra. No strasznie nierówny ten teren tutaj, bo jest ten spadek, nie? Przez co ciężko mi cokolwiek tu więcej postawić. Dobra.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Śmieszne jest to, że on jest żółto-czerwony, a wydaje mi się, że powinien być, nie wiem, żółto-niebieski.
Uwaga!
No, żeby wszyscy wiedzieli, że to jest nasz, że tak powiem, kuglarz, śmieszek i tak dalej.
Na ramię broń!
Dobra.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Dziwi mnie to, że ja mogę... Nie, nie mogę, dobra, już myślałem, że mogę aż tam dopchnąć ten ogień.
Potrzeba smoły.
Dobra, to tak pobudujmy.
Prawie nie mamy już żywności, sir. Nasze zapasy żywności kurczą się.
O właśnie, z jedzeniem to zawsze w tych częściach taki problem, że czasami lepiej to piwo robić. Nawet tu, żeby zmniejszyć zużycie jedzenia, nie?
Wiadomość od wilka.
Musiał. Zburzę twój zamek kamień po kamieniu, ale dostanę twoją głowę.
Dawaj, jestem gotowy. No, tego to niestety już nie dostaniesz. Ale biorę cię na klatę. Jestem gotowy. Twoją wizytę.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Są bardzo skromne. Tak, wiem.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika. Wojska wilka atakują!
No widzicie, ja to tak naprawdę jeszcze sobie coś tam buduję, coś tam stawiam. Uuu, nie no, nie powiem, teraz ich trochę przyszło, ale tak się ustawili, że <laughs> akurat wszystkich żeśmy załatwili. No to nice. Ale tych łuczników to teraz jest wpyte na maksa.
Tak?
Ogień, bo ja nie postawiłem tutaj ognia. Znaczy nie żeby więcej obrażeń robili.
Za mało smoły, panie.
Chodzi o to, że jak on tutaj łucznikami gdzieś się będzie chciał rozłożyć, to ja będę w stanie to podpalić, aczkolwiek chyba nie ma aż takiej potrzeby. Oni ich tu widzę rozstrzelają. O. Dobra, ruszyli.
Gotowi do boju, sir.
Mój łuk będzie ci służył.
A teraz co tu podpalić?
Pułapka. Zapasy w spichlerzu są.
O kurde. Wow. Las się podpalił. No to nieźle. A jakbym wiedział, że się tak podpali, to bym tutaj na pewno tak nie zrobił. W sensie teraz bym odpalił na przykład, nie? No trudno. Tam końcówka życia mi została. No to się obroni. To jest ostatni atak? Mech. Zawsze mi się wydawały te misje jakieś takie, wiecie, trudniejsze. Ale tutaj jak widzicie, bez problemu poradziliśmy.
Nasze zapasy żywności kurczą się.
Nawet nie zacząłem tak naprawdę produkować nic sensownego.
Na pozycjach.
Strzelajcie do tych dalej, to traficie w kogoś chyba.
Czy to na pewno słuszna decyzja?
No właśnie. Tak myślałem.
Uwaga!
Ty pierwszy.
O, ruszyli. Kawaleria ruszyła na nas. Nie wiem, co tu się wydarzyło.
Obroń wiadomość od wilka.
No i dziękuję bardzo.
Ach, lepiej spoglądaj często za siebie. Pewnego dnia poczujesz, jak potrafię gryźć.
Wiecie co? Ważnie, jeszcze zrobimy tą drugą misję, co jest tutaj, a finał sobie zostawimy na koniec. Na tak jakby kolejny odcinek, więc od razu wam mówię, że tu jeszcze jedna misja wjedzie.
Imponujące. Ale kiedy następnym razem ujrzysz moją chorągiew, będę stał pod nią osobiście.
Dawaj. No i on tu potraci wszystko, tak? To on zamek ma w jakim... Ja myślałem, że on zamek gdzieś tutaj ma na skraju, ale... Mhm. On atakuje nas?
Czas panowania wilka zdawał się zbliżać ku końcowi. Coraz więcej hrabstw zrzucało jego jarzmo i przechodziło pod twoje panowanie.
To prawda, że Duke Beauregard wprowadził twojego ojca w pułapkę, ale to ja przebiłem mu żołądek mieczem. <laughs> Jeśli nadal marzy ci się zemsta, wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Choć nie miałeś żadnych rozkazów od Ser Długoręki, paliła cię żądza zemsty za śmierć ojca i nakazałeś swoim wojskom podążać naprzód. Na granicy kolejnego hrabstwa dogonił cię posłaniec od Ser Długoręki.
Cóż ty sobie myślisz? Przecież przykazałem ci postępować ostrożnie. Na otwartym polu nie masz żadnych szans w walce z wilkiem. Schroń się w jego opuszczonym zamku i powstrzymaj tam jego siły, dopóki nie dotrę do ciebie z posiłkami. Wysłałem tam już nasze oddziały, aby zbadały teren i zaczęły umacniać zamek.
Wzmocnij swoje oddziały i sam zamek, a potem broń się na tej pozycji aż do przybycia Ser Długoręki z posiłkami. Przyjdzie ci odeprzeć ataki całej armii wilka, a będzie to największe oblężenie, jakie dotąd widziałeś. Wysyłaj do boju rycerzy, gdyż mogą robić szybkie, krótkie wypady z zamku.
No i dobra, to jest ten taki fajny, duży zamek. No, powiem szczerze, że <laughs> w mojej pamięci wydawało mi się, że on był większy, ale okej.
Zapasy na żołnierzy powiększają się, ser. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, będziemy chleb robić.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zamek to trochę wygląda, jakbyśmy przejęli ten <laughs> zamek od tego.
Za mało drewna.
Wiadomość od wilka.
Od naszego byłego kolega.
Moi ludzie już nadchodzą. Wkrótce raz na zawsze przestaniesz sprawiać mi kłopoty.
Moi ludzie już idą do ciebie. Okej. Moi ludzie wchodzą do ciebie na piętro. Mieszkam na parterze. Moi ludzie już do ciebie schodzą. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy.
Przygotowaliśmy narzędzia. Od tego naczynia zrobią mi się pęcherze.
Olej.
Możemy pomóc. Z tego naczynia okropnie się kopci.
Olej. Uuu. To żebym jeszcze ludzi miał.
Wojska wilka atakują.
No, a ja ludzi nawet do obsługi tego nie mam. Młyn jest tam.
Potrzeba drewna.
Dobra, na razie musimy poczekać. Ej, no to spoko, bo tu faktycznie jest, że tak powiem, dużo tego nawet.
Mój panie.
Zamek dostanie niezły, że tak powiem, oszczał.
Wasza łaskawość? Trzeba coś zbudować.
O.
Ostrożnie z tym.
Czekaj.
Boże, ale to naczynie parzy.
O, mi poniszczy pewnie tam. A, nie zauważyłem, że tam chłopaki siedzą.
Co mamy zbudować? Od tego naczynia zrobią mi się pęcherze.
Konnica zaraz dostanie. Niezbyt dobrze.
Czekamy na rozkazy.
Co, nie widzicie nic, co tu się dzieje?
Wyruszamy. Przygotowaliśmy narzędzie.
A, oni pięść mają. No dobra, już jak mają, to już mają.
Daj nam przysmażyć, przysmażyć.
A, uciekli swojego, tylko spaliłem.
Jak możemy pomóc?
Dobra.
Wasza łaskawość? Z tego naczynia okropnie się
Strasznie dużo oleju do wylewania mamy za to. Inżynierów potrzebuję tutaj. Ich tam idą, to odeprą ten.
Trzeba nam broni, ser.
<laughs> Wylałem tutaj olej niestety.
Łucznicy w gotowości.
No.
Będzie Trzeba coś zbudować?
Widzicie, że ja sam <laughs> siebie trafiam?
Mangonela gotowa, ser.
Nie wiem, strzelajcie w tym kierunku.
Określić zasięg.
Bo trafiacie mimo ich po prostu.
Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Wyruszamy. Potrzeba nam broni, ser.
Czemu ja mam tu na zbrojowni takiej ilości żołnierzy?
Trzeba nam rekrutów, ser.
Wow. No jestem trochę zdziwiony.
Jakieś polecenia?
Chłop mi tutaj zaora cały zamek.
Co mamy zbudować?
Aj.
Przygotowaliśmy narzędzia. Odparliśmy ataki wroga.
No nie powiem, oklepał mi mocno ten zamek, a ja tutaj kamienia za dużo nie mam, bo to też zniszczyli, nie? Aj, dobra, to zniszczymy, bo to nie jest mi do niczego potrzebne. Tutaj, przynajmniej w tym miejscu. Ile ja tu mogę zrobić na kamień?
Nie można tutaj...
Raz.
Wiadomość od wilka.
Czyżbym cię trochę nie docenił?
Raz tylko? No to nie ma sensu nawet tu chodzić po to. Po prostu jest to tak daleko, że zanim oni tam dojdą i to wezmą, to nie będziemy mieli...
Wiadomość od wilka.
Byłeś powodem wielu moich zgryzot. Teraz w końcu odpłacę ci tym samym.
Weźmy sobie troszkę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
To chyba trzeba będzie uzupełnić po prostu tak o.
Jesteśmy gotowi!
Nie mam wyjścia za bardzo. Pójdziecie tu, to się naprawi.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
Co takiego jest na tym składzie, że on jest zapełniony? Oleju tyle przynieśli?
Wojska wilka atakują.
No, to jest raczej taka, widzę, walka na po prostu, żeby się bronić.
Nie masz wystarczającej ilości.
Dobra. Są tam chłopaki. Włazić tu do środka. Też.
Czekamy na rozkazy. Jak możemy pomóc? Ostrożnie z tym.
Nie, nie, jeszcze otwórzcie, bo tu nie wszyscy weszli. A najgorzej, że... Czy wy sięgniecie tą machinę? Dobra, zwalcie to, co możecie. Wow! Uciekać. No i zauważyłem, że tak szybko mi pękła ta. Tylko jeden... <laughs> Aha, jak broni. No to nieźle.
Wasza łaskawość?
Nie chcę bez sensu z nimi walczyć.
Tak?
O, wylej to.
Stanowisko jest nieosiągalne.
No. Zlazł mi z wieży. Zamiast to wylać. No dobra, trudno.
Jesteśmy gotowi! Wdeptać ich w ziemię!
Czemu oni tego nie zaatakowali? No, kurczę. Ej, czemu ja nie mogę tego atakować? Zniszczcie to.
Naszej stanu.
Co jest?
Wróg taranem atakuje naszą bramę.
Mhm. Gość mi rozniesie bazę, bo nie ma... No dobra. Nagle to zniszczyli. No, zestresowali mnie przez chwilę. Tutaj dziwne bugi.
Potrzeba kamienia.
Co mamy zbudować?
No, tych wilków nie wypuściłem, dlatego że nie pasuje mi.
Wiadomość od wilka.
Puściłbym je i by mi tu po prostu, wiecie, zaatakowały naszych żołnierzy, no nie żołnierzy, znaczy no naszych żołnierzy, dobrze gadam.
Zasłania mi horyzont.
Potrzeba nam broni, ser.
Więc nie za bardzo był sens ich puszczania.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra. Dobra, tego trochę sprzedam. Się uzbrojenia. Kupię za to kamizelki.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
A drewno nas nosili. Okej. Teraz dopiero zauważyłem.
Wiadomość od wilka.
Mam już dość twojego mieszania się w cudze sprawy. Tym razem zdechniesz.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Łucznicy w gotowości. Wojska wilka atakują. Mój łuk będzie ci służył.
<clears throat> Stańcie gdzieś z boku, bo ja czuję, że zaraz ostrzał taki pójdzie.
Czekamy na
Puściłbym te wilki, ale one znowu mi polecą tutaj, na tych zbierających wszystko ludzi pewnie.
Mój panie!
O. O, dobra. Ojejku, zaraz tutaj ta wieża padnie.
Panie, przygotowaliśmy narzędzia.
Ser? Na ramię broń. Brak dostępu.
Ewakuujcie się.
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Jakieś polecenia?
Stańcie tutaj.
Czekamy na rozkazy. Tak? Już tam zmierzamy.
Już mógłbyś się ewakuować? Nie, nie mógłbyś.
Już tam zmierzamy.
O.
Ruszamy natychmiast.
Uwaga! Na rozkaz.
Jedźcie sobie tutaj. A, <laughs> wlewają olej jak leci.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser. Potrzeba nam broni. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
To jest takie, że ciężko jest, żeby był czas na przygotowanie nawet tego naszego zamku.
Określić zasięg.
To kogoś trafił.
Mangonela gotowa, ser. Określić zasięg.
Z powrotem tam strzelać. No, wejście powstało.
Ser.
Boże, ale to naczynie parzy.
Na ramię broń.
Jesteśmy gotowi!
W ogóle się poprzebijali tak.
Daj mi od tego naczynia zrobią mi się pęcherze. Z tego naczynia obrośli ale to naczynie parzy.
No dobra, raczej niewiele zrobią.
Łucznicy w gotowości.
Jak możemy pomóc? Od tego naczynia zrobią mi się pęcherze. Niech się pieką. Proszę o łaskawość. Trzeba coś zbudować? Obronić zamku.
No, ledwo przeżył, dobra, zwalniam go z roboty, bo on zginie i tak zaraz.
Przygotowali z tego naczynia okropnie się kopci.
O, jeszcze coś będzie? Nie, to ostatni atak był. O, te misje właśnie z wilkiem są takie bardzo intensywne, ale bardzo też krótkie. Niewiele my mamy tutaj wpływ, tu raczej liczy się nasze dowodzenie, takie wiecie, przestawianie gdzieś tych żołnierzy, niż faktycznie jakieś większe robienie wojska, bo nie ma czasu na to, nie?
Potrzeba nam broni, ser. Potrzeba nam broni, ser. Wiadomość od wilka.
Bądź przeklęty, chłopcze. Zbliża się godzina mojej pomsty.
Czemu nasz tam łazi? No i dobra, zwycięstwo, dziękuję bardzo.
Zwycięstwo!
Stała nam już tylko finałowa misja na ostatni odcinek, gdzie osobiście zaatakujemy wilka zamek i go tam, wiecie, zatłuczemy. No nic, to tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Choć udało ci się zapanować nad tą ziemią, wilk wraz z silnym oddziałem umknął z kleszczy twojej obławy.
No i ukrył się wilk w swoim zamku. Legowisko wilka, to będzie nasza ostatnia misja. Tak więc do zobaczenia w ostatnim odcinku z kampanii Twierdzy 1. Siemaneczko.